Od trzech lat pracuję dla rządu, staram się wykonywać wszystkie swoje obowiązki jak najlepiej. Pracuję dla pana premiera i dla poszczególnych ministrów. Jeżeli te relacje są dobre, bardzo się cieszę, bo ich przyjazdy to dowód na to, że potrafię, chcę z nimi współpracować. Wydaje mi się, jestem pewien wręcz, że prezydent, który ma miasta tak dużego jak Bydgoszcz, który ma dobre relacje z członkami rządu, to jest wartość dodana olbrzymia, której nie da się zapisać w żaden inny sposób. Stąd słowa pana premiera, które tu padły, są dla mnie bardzo zobowiązujące. Słowa także innych ministrów, którzy odwiedzali nas w ostatnim czasie, to także dla mnie wyróżnienie. Dziękuję bardzo. Uważam, że z ust fachowców słowa pochwały co do jakości świadczonej pracy tylko mogą pomóc. Na pewno nie zaszkodzą.
Ale to rzeczywiście, bo to jest bardzo znaczące pytanie moim zdaniem, bo ja też wcale nie mam pewności, czy, czy obecność y, y, premiera, czy szefa partii, czy pomaga, czy szkodzi kandydatom, bo tego, tego nikt nigdy nie wie do końca, co, jak ludzie na to reagują. Natomiast w, w przypadku Bydgoszczy jest jednak pewna szczególna sytuacja, ponieważ kandydatem jest wojewoda. I dlatego ja uważam za rzecz taką znaczącą. Dlaczego wojewoda się decyduje kandydować, jaka jest moja opinia w tej sprawie. I, bo ktoś mógłby pomyśleć na przykład, że ja go nie chcę, żeby był dalej wojewodą. Więc chcę y, y, przeciąć tutaj jakby wszystkie, y, wszelkie wątpliwości. Ja też nie ukrywam, bo ja zakładam, że jeszcze jakiś czas, nie, nie mówię, że lata, ale jeszcze kilkanaście miesięcy będę premierem. I znacie Państwo sytuację finansową w Europie i, i także w Polsce. Mówię tu o kwestii zadłużenia, deficytu, et cetera. Ja z jednej strony dzisiaj w Łodzi mogłem z, z radością powiedzieć, że spodziewamy się rekordowego znowu w Europie wzrostu gospodarczego, jeśli chodzi o trzeci kwartał. I te, te cztery procent mniej więcej, których się spodziewamy, to jest z tych kilku kamieni, które leżą politykom europejskim na sercu, to ja mam jeden kamień, taki wielki kamień mniej na sercu niż y, y, moje partnerki, moi partnerzy w Europie. Ale to nie zmienia faktu, że kwestia zadłużania Polski, tak samo jak zadłużania Europy, będzie numerem jeden w polityce krajowej i zagranicznej jeszcze długi, długi czas. I istotną częścią tego problemu jest zadłużanie się polskich miast. Chcę bardzo mocno podkreślić, nie jest sztuką zbudować, nie wiem, i nie jest to aluzja do Bydgoszczy, znaczy, bo, bo na, nawet nie jestem, nie, nie byłbym do tego przygotowany, ale znamy różne takie miejsca, gdzie władza lokalna gotowa jest wydawać bardzo dużo pieniędzy. Mamy rekordową ilość akwaparków na przykład w Europie na głowę mieszkańca. I to wszystko ładnie wygląda, tylko władza lokalna musi też być odpowiedzialna za kondycję finansową swoich miast, bo prędzej czy później ktoś po te pieniądze się zgłosi i powie: oddajcie te, te pieniądze, które pożyczyliście. I dlatego dla mnie też jako premiera jest rzeczą bardzo ważną, aby polskimi, szczególnie dużymi miastami, rządzili gospodarze, którzy potrafią utrzymać poziom zadłużenia, no przynajmniej na tym, tak jak konstytucja mówi o państwie, to żeby przynajmniej też w miastach no nie, starać się nie przekraczać tych pięćdziesięciu pięciu procent. Ale też chcielibyśmy w przyszłości jakby obniżać to zadłużenie, bo mądre rządzenie to nie jest rządzenie za cudze pieniądze. Mądre rządzenie to jest takie gospodarowanie środkami, które nie naraża za rok, za dwa, za pięć miasta na, na poważne kłopoty. I dlatego, jak już wspomniałem, nie wszędzie jeżdżę, ale tam, tam gdzie wiem, że kandydat gwarantuje też takie bezpieczeństwo mieszkańców też od strony finansowej, to jestem gotów dzień i noc to powtarzać i rekomendować.